Zbliża się pierwszy dzień wiosny. No i cóż, w przyrodzie pełen ruch. Może nie widać tego zbyt dobrze jeszcze w świecie roślin. Na zielone liście musimy jeszcze kilka dni poczekać. Natomiast na przykład w świecie ptaków pełna mobilizacja. Wiele gatunków wyszukuje już miejsca na gniazda, poprawia stare gniazda. Mało tego, nie wszyscy wiedzą, że niektóre gatunki przystępują do lęgów już w lutym, nawet kiedy leży jeszcze śnieg. Takim przykładem są chociażby kruki. Okres godowy jest rozciągnięty, także kiedy niektóre gatunki kończą się gnieździć, choćby te wspomniane kruki, inne dopiero przylatują z południa i, i zaczynają, zaczynają okres lęgowy. Co jeszcze można teraz zobaczyć? My jesteśmy nad Jeziorem Paprocańskim. Jest to świetne miejsce o tej porze do obserwacji ptaków przelotnych. Możemy tu spotkać wiele ciekawych gatunków. W tej chwili na jeziorze mamy stadka łabędzi, kilka gatunków kaczek, mewy. I przez cały właściwie marzec, kwiecień, aż do początku maja możemy liczyć na przeloty różnych innych gatunków. Pojawią się rybitwy, będą kormorany. Zbiornik jest może zbyt mały na, na to, żeby tutaj przysiadły gęsi, bo są to gatunki płochliwe, ale inne gatunki jak najbardziej. Jest to dobry okres, ponieważ presja ludzi, że tak powiem, jest jeszcze stosunkowo niewielka. Nie ma jeszcze sprzętu pływającego, nie ma tak dużo wędkarzy, także te ptaki czują się w miarę bezpiecznie, także zdecydowanie zachęcam do spacerów i, i obserwacji.